Wiele wieków temu ziemia była rajem. Ludzie mogli mieć wszystko, korzystając w imię dobra z mocy magicznego kamienia Sagala. Jednak ludzie sprzeniewierzyli się tej świętej zasadzie i obudzili siły zła. Wtedy Sagala została rozbita na wiele części, a okruchom podzielonego kamienia zabrana została magiczna moc. Najpierw na tysiąc lat, potem znowu na tysiąc i znowu. Teraz, na przełomie trzeciego tysiąclecia, magiczna moc Sagali budzi się znowu ze snu. Czy i tym razem zwyciężą siły zła? Jak postąpią ludzie?
Szkoła magów to było niezwykłe miejsce. Tam, w skalnym domu, ukryta była następna część Sagali. Ale żeby ją zdobyć, musiałem stoczyć z Hortem, najlepszym uczniem szkoły, pojedynek na magię. Ten Hort był super. Miał prawdziwą magiczną moc. Nie wiedziałem, co robić, ale pomógł mi Jacek i Jarpen. Wygrałem. Piąta część Sagali była w lodowej studni. Zdobyłem ją.
Witaj, Zuziu.
Dzień dobry, sąsiadko.
Co się stało?
Nikt się mną nie zajmuje. Tomek śpi w kuchni, a ja robię te głupie babki.
Zjemy coś? I porozmawiamy sobie. Co?
A o czym?
O wszystkim. Jesteś taką mądrą dziewczynką.
Jestem mądra, umiem wiele rzeczy.
Umiesz czytać?
Umiem też liczyć, potrafię sylabizować trudne wyrazy.
Mm, spróbuj przeliterować Zuzia. <laughs> A jak się pisze słowo kuźnica?
K, I, A.
<laughs> Na pewno?
Później ci powiem.
Chcę teraz usłyszeć.
Nie umiem.
Zuziu, ile masz lat?
Dziewięć?
I nie chodzisz wcale do szkoły?
A po co?
Halo?
A, pani Feresada.
Co państwo z nią robicie?
Z kim?
Zuzią. Nie chodzi wcale do szkoły.
No, od czasu do czasu.
Nie umie ani pisać, ani czytać.
No tak, ale to nie znaczy, że nic nie umie.
<laughs> No więc uważa pan, że wszystko jest w porządku, zgodnie z prawem.
Wezwie pani policję?
Nie można przecież tak dziecka zaniedbywać.
No, ale czy policja wie, czego jej potrzeba?
A gdzie jej matka? Nie rozumie pan, że dzieckiem trzeba się odpowiednio zajmować? Chcę tylko pomóc.
No, opowiem po kolei.
Tak, sądzę, że tak będzie najlepiej.
Wszystko zaczęło się od magicznego kamienia o nazwie Sagala.
A gdzie się podziała cała jej rodzina?
Kuba i Jacek Zawilscy odbywają podróż w czasie. A w tej chwili nie wiem, gdzie oni są.
Nie tu. Ciekawe, gdzie jesteśmy.
Ale wygwizdów!
Nasza droga prowadzi tam.
A jak daleko do następnej części Sagali?
Daleko, bardzo daleko.
Przydałby się jakiś pojazd.
Mhm.
Krasnalu, zawsze bałeś się wody, a teraz prujesz jak mała motorówka.
Musimy iść za Jarpenem.
Kuba, daj mi plecak.
Dam sobie radę.
To dawaj sobie radę sam. Kuba! Idę, Kuba! Kuba! Trzymaj się!
A, Jacek! Pomóż mi! <laughs> Tonę!
O! Kuba! Mam cię! W porządku?
Dzięki. Zimno mi.
Sprawdzę, może nasze rzeczy już wyschły.
Zostaw ten kamień. Zostaw go, on jest mój!
Zaczekaj. Sagala nie wskazała nam jeszcze drogi do następnej części. Co z tobą, Kuba?
Nie twoja sprawa.
Masz gorączkę, przeziębiłeś się.
Puść, zostaw mnie! Nie jestem dzieckiem. Nie potrzebuję twojej pomocy. Sam znajdę następną część Sagali. Jarpen i tak nam nic nie pomoże. Zaraz zamieni się w jakieś idiotyczne zwierzę. Idę. Nie próbujcie za mną iść!
Sagalo, powiedz, gdzie mam iść?
Kuba! Kuba! Chyba zwariował. Gdzie on polazł? Kuba! Kuba! Musimy go znaleźć. Jarpen, zrób coś. Wow! Teraz go znajdziemy.
Oddaj mi. Proszę.
Tobie już nie będzie potrzebny. Umrzesz.
Kim jesteś?
Jestem Teranon.
Wiedźma.
Jestem poddaną czarnego księcia Vortigerna. Sprzeciwiłam mu się kiedyś i wygnał mnie do lasu. Ale teraz odzyskam jego łaski. Oddam mu ten kamień, który da mu władzę nad światem.
Zła wiedźma.
Ukradłeś ten kamień arcykapłanowi Dugao. Sprytny jesteś. Skoro odważyłeś się to zrobić.
Pić. Pić.
A co tam się dzieje? Precz stąd! Precz! Precz stąd! Ja ci dam moje kury! Ja ci dam moje kury! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Pokaż no mi się. Precz stąd! Ja ci dam moje kury! Wszystkie moje kury! Pokaż no się. Pokaż, niech no ja cię złapię. Chodź tutaj. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ja ci pokażę. Ty! Poszła stąd! Poszła! Wszystkie moje kury!
Kuba! Kuba! Kuba, ocknij się! To ja, Jacek! Kuba, proszę cię, ocknij się!
Zabrała mi Sagalę.
Ty masz chyba ze czterdzieści stopni.
Obiecałem sobie, że jeżeli nie wrócę, to...
Krasnalu, nie wygłupiaj się.
Wiedźma powiedziała, że umrę.
To tylko przeziębienie. Wyzdrowiejesz. Aspiryna. Tu gdzieś powinna być aspiryna. Pamiętam, że pakowaliśmy. Gdzie ona jest? Nie ma. Co ja teraz zrobię?
Tęsknię za mamą.
Ona jedna potrafi się nami opiekować.
Strasznie mi zimno.
Masz wysoką temperaturę. Zaraz wezwiemy lekarza.
Mamo, nie chcę.
Nie bój się. Przyjdzie lekarz i zrobi ci taki zastrzyk.
Jacek, proszę idź do apteki i kup herbatę z czarnego bzu, dobrze?
A po co?
To taki stary sposób na gorączkę.
Czarny bez.
Herbata z czarnego bzu. Pamiętam, mama zawsze taką robiła. Ale skąd tu wziąć czarnego bzu?
Trzeba poszukać w lesie.
Zrobimy tak. Próbuj się stąd wydostać, a ja idę po Sagalę. Musimy stąd uciec. To nasza jedyna szansa. Zrozumiałeś?
Gdzie jesteś? Precz! Poszła! Ach ty! Poszła stąd! Poszła! Poszła! Ja ci dam moje kury! Ty złodziejko! Gdzie jesteś? Ja cię złapię! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Widzę cię! Widzę!
Oddaj Sagalę! Kuba, uciekamy.
Oddaj kamień!
Nigdy!
Zostaw mnie! Uciekaj sam!
Daj spokój!
Jarpen! Jarpen, ratuj! Nie mam Sagali. Gdzie Sagala?
Już ją mam. Szybciej uciekajmy.
Uważaj, ostrożnie, tu jest pułapka.
Aha.
Stójcie! Stójcie! Aaaa! Uwolnijcie mnie!
Co się dzieje?
Wpadła w pułapkę.
Aha! A!
Nie możemy jej tak zostawić.
Przecież to wiedźma.
Ale trzeba jej pomóc.
Uwolnijcie mnie, wynagrodzę! Proszę!
Przysięgnij, że nie zrobisz nam nic złego.
Przysięgam! Przyrzekam, tylko uwolnijcie mnie. Bardzo proszę.
Pij. Herbata z czarnego bzu.
Pamiętam, mama taką robiła. Ale ta jest jakaś taka niedobra, gorzka. Jacek, przyrzekasz mi, że pójdziesz dalej i połączysz następne części Sagali? Przyrzekasz?
Nie mogę, zrozum. Jeżeli tobie coś się stanie, nie wiem, co ja zrobię. Co ja powiem mamie? Zostaw go, nie ufam ci.
Jest bardzo chory, ale nie potrafię mu pomóc. Nie mogę.
Ale trzeba mu pomóc.
Jest ktoś taki.
Powiedz, kto?
Niedaleko stąd jest wzgórze Gaole. Tam też znajduje się pięć studni o nazwie Cudowne Moce Wody. Tylko najwyższy arcykapłan druidów Dugao może uzdrowić twojego brata.
Ale jak tam trafić?
Pójdziesz cały czas na północ, aż usłyszysz dźwięk lury. Tam znajdziesz ratunek.
Gdzie jesteśmy?
Już ci mówiłem, w Galii, w ojczyźnie Asterixa.
Co to?
To dźwięk lury. Wskazuje nam drogę. Chodź, idziemy.
A dokąd, a dokąd?
Puszczaj! Ja muszę do księcia!
Kto śmie mi przeszkadzać w czasie obiadu?
Milcz!
Kto tam?
Terano!
Ta wiedźma? Czego chce?
Chcę się z tobą widzieć, panie. Ma sekretną wiadomość.
Sekretną wiadomość, a jaką?
Mnie tego nie powie, panie, bo to jest sekretna wiadomość.
No niech wejdzie.
Witaj, Czarny Książę.
Jak ty wyglądasz, Terranon?
To już nie twoja sprawa.
Nie pyskuj. Na kolana! Na kolana! Znowu chcesz mi się sprzeciwić. Za to wygnałem cię do lasu. I za to, że nie zrobiłaś mi wtedy trucizny.
Chciałeś otruć arcykapłana Dugao.
Milcz! <laughs> Głodna jesteś, prawda? Chciałabyś pysznej wieprzowej zupy?
Tak.
Masz!
Głodna jestem.
Jaka to sekretna wiadomość sprowadza cię tutaj?
Powiem ci, jeżeli mi przyrzekniesz, że wrócę z wygnania. Pragnę być znowu wśród ludzi.
Przyrzekam. Mów.
Arcykapłan druidów Dugao posiada magiczny kamień, a ja widziałam w lesie podobny kamień. Jeżeli zdobędziesz obydwa, będziesz miał nieograniczoną władzę nad światem.
Jeszcze trochę. Wytrzymaj.
A dokąd idziemy?
Do arcykapłana Dugao. On cię wyleczy.
Daj! Podać mi to!
Zostaw to! To jest nasze!
Tu wszystko jest własnością Czarnego Księcia.
Skąd to macie?
Nie powiem!
To jest magiczny kamień druidów. Dzięki niemu zdobędę władzę nad światem. Nareszcie! Vortigern władcą!
Stój, zostaw to!
Oddaj nam Sagalę!